Znajdujemy się w okresie pandemii, zwiększonej liczby zachorowań, zakażeń, jak również zwiększonej liczby zachorowań na COVID-19. Rzeczywiście u niektórych osób choroba, zakażenie to postępuje i dochodzi do rozwoju zapalenia płuc. Przebieg tego zapalenia płuc jest oczywiście różny, w zależności po prostu od wieku i chorób współistniejących, o których powiemy sobie za chwileczkę. Proszę Państwa, no ale codziennie jesteśmy również informowani na temat liczby zakażonych. Ja też postanowiłem przedstawić, to są dane z 30, gdzie prawie 5 900 000 osób jest zakażonych. Najwięcej jest w tej chwili w Ameryce, jednej i drugiej, Brazylia. Jeśli chodzi o Europę, problem rozpoczyna się tutaj w Rosji. Natomiast dane z dnia wczorajszego w Polsce zakażonych 24 tysiące, liczba zgonów 1074. No i to jest pocieszające, że liczba wyleczonych też jest dosyć znacząca. Proszę Państwa, no, co wiemy o tym koronawirusie, który jest? No, wiemy dużo, ale niestety nie wiemy wszystkiego. Jest on nowym gatunkiem wirusa, jest to tak zwany beta koronawirus. Jest spokrewniony z poprzednim koronawirusem, który z kolei, której epidemia była notowana w 2002 czy 2004 roku. Ale tak jak wspomniałem, jeszcze nie wiemy o nim wszystkiego, a zwłaszcza obawiają się tych zakażeń osoby, które niewiele mają wspólnego i niewielką mają wiedzę medyczną, a więc wywołuje to strach. No ale już na niektóre zagadnienia możemy odpowiedzieć, że szczególnie narażeni są właśnie na ten niekorzystny rozwój choroby i rozwój również zapalenia płuc pacjenci z upośledzoną odpornością. Z całą stanowczością to widzimy, ja również mogę powiedzieć, że pacjenci hematologiczni, czyli ci, którzy chorują na schorzenia hematologiczne, są jak najbardziej na to narażeni. Pacjenci poddawani leczeniu immunosupresyjnemu z chorobami nowotworowymi, cukrzycą, nadciśnieniem tętniczym czy też chorobami układu sercowo-naczyniowego. Dlaczego? Dlatego, że jest ten przebieg dosyć burzliwy i również musimy tu oprócz tego, że ci pacjenci są skłonni do zachorowania na zapalenia płuc, to również trzeba powiedzieć, że u pacjentów w starszym wieku, powyżej 70, 65, 70 roku życia częściej dochodzi do zapalenia, do rozwoju zapalenia płuc. Natomiast no, brak w tej chwili jeszcze jest informacji dotyczących odsetka zakażonych, którzy przechodzą infekcję bezobjawowo. Co prawda są pewne testy serologiczne, które badają stężenia przeciwciał, ale ich z kolei <clears throat> brak jest jeszcze w tej chwili wystarczającej walidacji i trudno jest powiedzieć o ewentualnej w tej chwili ich jeszcze przydatności. Proszę Państwa, jak wirus wnika do organizmu? No oczywiście mówimy, że jest to droga powietrzna, jest to droga kropelkowa, a więc po przedostaniu się do organizmu wirus, no, żeby się dostać do komórki, musi z kolei być związany przez receptor. I okazuje się, że wirus Z kolei <clears throat> zaczepia się, można by tak powiedzieć, do receptora dla enzymu konwertującego angiotensynę typu drugiego. No oczywiście nie całym swoją, można by powiedzieć, długością, tak w cudzysłowie, tylko pewnymi elementami. Jest to tak zwane białko S, które z kolei właśnie się tutaj przyczepia do receptora dla enzymu konwertującego angiotensynę. Wtedy przedostaje się z kolei do <clears throat> komórki i tam ulega replikacji. Czyli mówiąc dosyć trywialnie, jest to, można sobie wyobrazić, że ludzki organizm jest domem, a wirus jest złodziejem, który chce się do niego włamać. To właśnie tenże <clears throat> receptor dla enzymu konwertującego angiotensynę będzie taką klamką, którą trzeba nacisnąć, by wejść do środka. No i wtedy z kolei umożliwia to przedostanie się elementów i replikację w tym, że w komórkach nabłonka. Proszę Państwa, najczęstsze objawy, które występują w przebiegu schorzenia COVID-19, to jest przede wszystkim gorączka, o czym Państwo wiecie. Suchy kaszel, duszność, osłabienie, niejednokrotnie nie tylko suchy, ale z odkrztuszaniem, kaszel z odkrztuszaniem, pewne objawy brzuszne. Objawy brzuszne, o których też musimy pamiętać, dlatego że okazuje się, że znajdowany jest również materiał genetyczny zarówno w stolcu, jak i w wymazie wykonywanym z odbytu. A więc trudno jest w tej chwili powiedzieć, czy te objawy brzuszne, niektórzy to interpretują w ten sposób, że objawy brzuszne mogą być związane na przykład ze stosowanymi antybiotykami i ich objawami niekorzystnego działania, a niewykluczone, że również replikacji w obrębie przewodu pokarmowego, co na pewno ma miejsce. Bóle mięśni, bóle głowy, w nielicznych przypadkach krwioplucie. Proszę Państwa, w Lombardii, gdzie jak Państwo wiecie, bardzo dużo było przypadków zakażeń, jak również rozwoju zapaleń płuc. Tak jak wcześniej pani profesor Chrostowska wspominała o pewnych fenotypach POChP, pan doktor Dąbrowiecki o fenotypach astmy oskrzelowej, tak samo zaczęto dzielić pewne te osoby, które się zgłaszały do szpitali na tak zwane fenotypy i wydzielono 5 takich fenotypów. Pierwszy fenotyp, tych było najwięcej, to były objawy, to byli pacjenci, którzy zgłaszali się z gorączką, nie zgłaszali żadnych objawów ze strony układu oddechowego, gdzie saturacja była prawidłowa i nie obserwowano zmian w badaniach radiologicznych, a więc przede wszystkim wykonywano wymaz z nosogardła, pacjentom zalecano środki przeciwgorączkowe i nie było wskazań do leczenia szpitalnego.
Drugi tych pacjentów już był troszeczkę inny, dlatego że dominowała również gorączka i duszność, ale tu już były obserwowane pewne zaburzenia gazometryczne, a więc dochodziło do hipoksji i obserwowano pewne zagęszczenia w badaniu radiologicznym klatki piersiowej. Dlatego też w diagnostyce i leczeniu również stosowano wymaz gardła. Leczenie dostosowywano do przyjętego schematu, względnie środki przeciwgorączkowe albo też antybiotyki, ale też już istniała konieczność leczenia szpitalnego. Trzeci fenotyp, tak samo pacjenci, którzy wykazywali wysoką gorączkę, duszność, ale tu już hipoksja była większa. Te zagęszczenia w badaniu klatki piersiowej, w badaniu radiologicznym klatki piersiowej, czy ewentualnie w tomografii były również większe, ale tu obserwowano dobrą reakcję na tlen. W związku z powyższym była konieczność przeniesienia przyjęcia pacjenta na oddział monitorowany. Czwarty fenotyp to już z kolei jest tacy pacjenci z zaostrzeniem, którzy z kolei mogli rozwinąć zespół ostrej niewydolności oddechowej i tu z kolei była konieczność już stosowania nieinwazyjnej wentylacji, o której zapewne więcej powie pan doktor Nasiłowski. No i ten piąty typ z rozwiniętym, jawnym, ostrym zespołem niewydolności oddechowej. On się mniej więcej rozwija u 20 do 30% pacjentów chorych na zapalenie płuc, gdzie obserwowano bardzo liczne zmiany śródmiąższowe, zarówno w badaniu radiologicznym, w tomografii komputerowej, jak i w ciężkiej hipoksemii, jak i obserwowano ciężką hipoksemię. No i tu już taka sytuacja wymagała konieczności inwazyjnej wentylacji. I to właśnie byli najczęściej osoby, tak jak wspomniałem, starsi, powyżej 70 roku życia, często otyli. I tu jest również mężczyźni częściej jak kobiety. Obserwowano również zaburzenia w parametrach gazometrycznych. Dlaczego mężczyźni częściej jak kobiety? Wytłumaczeniem tego jest między innymi taki fakt, że estrogeny działają ochronnie właśnie na te receptory. W związku z powyższym dlatego częściej jest u mężczyzn, gdzie z kolei hormony te są w znikomych stężeniach. Obserwowano obustronne zmiany radiologiczne i pewne parametry biochemiczne również okazało się, że są przydatne, a więc obserwowano zwiększone stężenie prokalcytoniny, białka ostrej fazy, dehydrogenazy mleczanowej, czy też ewentualnie hipoalbuminemii. Radiolodzy również zaczęli grupować takich pacjentów w fenotypy radiologiczne. Dlaczego? Dlatego, że wydzielono dwa takie typy, typ L, gdzie po prostu obserwowano niską elastyczność płuc z prawidłową podatnością, obserwowano niski stosunek wentylacji do perfuzji. Jeżeli występowała hipoksja, to nie występowała dlatego, że <clears throat> były problemy z oddechem, tylko z kolei dochodziło do zwężenia naczyń płucnych.
I w tym mechanizmie dochodziło właśnie do hipoksji, czyli po prostu jeżeli obserwowano zwężone naczynia, a więc przez te zwężone naczynia mniej krwi przepływało i dlatego też z kolei było właśnie obserwowano tą hipoksję. Waga płuc była niezwiększona i występowały te zmiany typu matowej szyby, a zmiany matowej szyby występowały w związku z miejscowym obrzękiem śródmiąższowym. I proszę Państwa, to o czym już wspomniałem, czyli ten zwężenie naczyń płucnych. Jeśli chodzi o sam sposób poprawy, to zwiększenie wentylacji minutowej powodowało poprawę utlenowania, jak również zmniejszenie właśnie tejże duszności. Natomiast zdecydowanie gorszy był tak zwany typ H, czyli z wysoką, gdzie występowała wysoka elastyczność płuc i niska podatność. Dlatego występowała niewielka objętość tego płynu ze względu na ten obrzęk płuc. Proszę bardzo, tutaj są te zmiany takie śródmiąższowo-miąższowe i one wynikały z tego obrzęku płuc. Obserwowano również zwiększony przeciek, czyli z prawej strony serca, można by powiedzieć, na lewą, czyli po prostu ta hipoksja była spowodowana tym, że krew przepływała po prostu przez te obszary niewentylowane, tak jak na przykład w tym przypadku i w tym mechanizmie dochodziło właśnie do występowania hipoksji. Obserwowano zdecydowanie większą wagę płuc. Tu były już zmiany typowe właśnie dla tego ostrego obrzęku zespołu niewydolności oddechowej. Ale również zaczęto kwalifikować, klasyfikować te zmiany radiologiczne w zależności od zajętego obszaru płuca. I okazało się, że najczęstszymi zmianami, bo w prawie 90% to były zmiany o typie matowej szyby. Tak jak tutaj widzimy takie te zmiany o typie matowej szyby. Później z kolei w 30% obserwowano tak zwaną konsolidację. Tu będzie widoczne, o tutaj jest taka strzałeczka i tutaj są takie zmiany, które ulegają konsolidacji, czy ewentualnie tutaj są te zmiany. Najczęściej są to zmiany obustronne i najczęściej obwodowe, tak jak żeśmy widzieli. W związku z powyższym zaczęto je grupować. Tu na przykład mamy bardzo ciężki obraz praktycznie tak zwanego jasnego płuca, gdzie te zmiany są po prostu, zajmują prawie całe płuca. No i wtedy jest bardzo ciężko, jeśli chodzi po prostu o oddech. Dlatego też klasyfikacja ta radiologiczna według zajętego obszaru płuc podzielono z kolei obszar płuc na 6 takich obszarów, czyli obszar zarówno po prawej stronie, jak i po lewej, czyli to jest rejon górny, środkowy i dolny, czyli oba płuca mają 6 takich rejonów. W zależności od obserwowanych zmian punktacja 1, 2 i 3, w zależności od tego, jakie zmiany są obserwowane, jak również wielkość zajętego obszaru. Czy na przykład taki obszar był zajęty, na przykład nie wykazywał żadnych zmian, czy było to poniżej 25, czy między 25 i 50 i tak dalej. No i okazało się, że przy takim podziale maksymalnie można było uzyskać 72 punkty. I na podstawie dosyć licznych tych badań i analiz okazało się, że jeżeli ten punkt odcięcia był 24,5 albo wyższy, to wtedy w takim układzie był obserwowany cięższy przebieg kliniczny, niejednokrotnie z koniecznością stosowania albo tej nieinwazyjnej wentylacji, albo też z kolei wentylacji inwazyjnej. No, okazało się, że obserwowano dosyć wysoką czułość i swoistość. Inna klasyfikacja radiologiczna według czasu powstawania zmian. Obserwowano właśnie występowanie początkowo tych zmian, to był tak zwany okres wczesny, okres, gdzie dochodziło do progresji, okres szczytowy między 9 a 13 i absorpcji zmian. I tak samo z kolei na podstawie właśnie prawie 1000 osób podzielono te rejony płuc na 5 płatów, tak jak występuje normalnie u każdego człowieka płuca mają 5 płatów, w zależności z kolei od wielkości zmian 25 punktów. Tutaj był punkt odcięcia z kolei, jeżeli obserwowano 10 punktów, no i nasilenie objawów zmian do 10 dnia. To było również bardzo przydatne w dalszej diagnostyce, jak również w prognozowaniu co do sposobu występowania zmian, względnie też zastosowanego leczenia. Proszę Państwa, tu powiedziałem o tym zespole ostrej niewydolności oddechowej. Dlaczego? Dlatego, że tak jak wspomniałem, u 20 do 30% pacjentów chorych na zapalenie płuc właśnie dochodzi do rozwoju ostrej niewydolności oddechowej. Jest to przede wszystkim spowodowane uszkodzeniem pęcherzyków płucnych i włośniczek. Pęcherzyki płucne, jak Państwo wiecie, no, są tą drogą taką, gdzie dostarczane jest powietrze, a przede wszystkim tlen do płuc. Natomiast w przypadku uszkodzenia, czyli po prostu przesiąkania do tych pęcherzyków płucnych i do przestrzeni międzypęcherzykowej, no, dochodzi z kolei do upośledzonego, do gorszej wymiany pomiędzy pęcherzykami powietrza a krwią. Brak możliwości Mamy wtedy, obserwujemy brak możliwości dostarczania wystarczającej objętości tlenu do krwi. A jakie są przyczyny? To przede wszystkim zapalenie płuc, czyli widzimy, że u części osób w przebiegu zapalenia płuc dochodzi do rozwoju zespołu ostrej niewydolności oddechowej, czyli zapalenie płuc, sepsa, leki, względnie też toksyny, a najczęstszymi objawami to jest duszność, w badaniu fizykalnym stwierdzane trzeszczenia, obustronne zmiany śródmiąższowe obserwowane w badaniu radiologicznym czy ewentualnie tomografii komputerowej, no i z koniecznością odpowiedniego leczenia. Początkowo jest to tlenoterapia, czy ewentualnie wentylacja nieinwazyjna, wentylacja mechaniczna, czy też ewentualnie zastosowanie również ECMO, czyli z kolei oksygenatora zewnętrznego. Teraz jaki jest sposób leczenia chorych na zapalenie płuc? Tu posłużyłem się z kolei zaleceniami Polskiego Towarzystwa Epidemiologów i Lekarzy Chorób Zakaźnych z 31 marca. I tu muszę Państwu powiedzieć, że w tej chwili jedyny lek, który w HPL-u jest, ma z kolei wskazania do zastosowania leczenia wirusów, koronawirusów, to jest chlorochina. Natomiast pozostałe leki, które tutaj są zalecane, jest to pewien eksperyment medyczny, gdzie na to musi wyrazić zgodę komisja bioetyczna. I jakie w tej chwili są stosowane, jakie leki są stosowane? A więc jest to Remdesivir, który jest z kolei analogiem nukleotydów, który uniemożliwia w pewnym stopniu replikację koronawirusa. W związku z powyższym dożylnie się go stosuje, względnie też inne leki, które były stosowane na przykład w terapii wirusa HIV, a więc to jest Remdesivir, Lopinavir i Ritonavir, który jest stosowany z kolei doustnie. Chlorochina, która ma wskazania, a więc jest stosowana od 7 do 10 dni, względnie analog hydroksychlorochina. I również w terapii, można by powiedzieć, eksperymentalnym przeciwciało monoklonalne tocilizumab. Ja troszeczkę później, troszeczkę więcej powiem na jego temat. Tocilizumab jako przeciwciało monoklonalne jest dosyć często i szeroko stosowany w przebiegu reumatoidalnego zapalenia stawów. Leczenie wspomagające to jest przede wszystkim antybiotykoterapia, dlatego że u części chorych dochodzi do nakładania się również albo nadkażenia bakteryjnego, w związku z powyższym różne antybiotyki o szerokim spektrum działania. No i oczywiście tlenoterapia, nawodnienie, względnie w przypadku pogarszenia oczywiście glikokortykosteroidy, już tutaj nie będę się zagłębiał w szczegóły.
Jeśli chodzi o pacjenta w stanie krytycznym, a więc tego pacjenta, który rozwija właśnie ten ostry zespół niewydolności oddechowej, leczenie jest podobne, czyli tak samo remdesivir względnie lopinavir i ritonavir, chlorochina, hydroksychlorochina względnie tocilizumab. Natomiast no, tu jest bardziej, jeśli chodzi o to leczenie wspomagające, a więc albo jest to mechaniczna wentylacja, jeżeli mechaniczna wentylacja jest nieskuteczna, wtedy jest właśnie ze stosowaniem tej oksygenacji zewnętrznej. Oczywiście tak samo tlenoterapia, nawodnienie i glikokortykosteroidy w dosyć dużych dawkach. Proszę Państwa, wspomniałem o tym leczeniu przeciwciałem monoklonalnym, leczeniu tocilizumabem. Musimy sobie powiedzieć, że obserwowano mniej więcej u tych pacjentów, u których dochodzi do zdecydowanego zaostrzenia objawów i cięższego przebiegu, około 6-7 dnia obserwowano tak zwaną burzę cytokinową, czyli po prostu dochodziło do gwałtownego zaostrzenia w przebiegu syntezy i wydzielania różnych substancji, które działają prozapalnie, czyli po prostu takich substancji, które powodują zwiększony proces zapalny. I taką jedną substancją to jest interleukina 6, która okazuje się, że właśnie jest odpowiedzialna między innymi za występowanie tej burzy cytokinowej i stwierdzono jej dwie postacie, że jest błonowa, jak i rozpuszczalna. I teraz, proszę Państwa, okazuje się, że interleukina 6 z kolei, że zastosowanie przeciwciała monoklonalnego przeciwko tej interleukinie 6 powoduje, że ona z kolei, że to przeciwciało przyłącza się zarówno do tej cząsteczki rozpuszczalnej, jak i do tej cząsteczki błonowej i w tym mechanizmie dochodzi do zahamowania przesyłania sygnału, czyli do przesyłania transdukcji sygnału do jądra komórkowego. I proszę Państwa, to są z kolei dane chińskie, gdzie zastosowano tocilizumab, to przeciwciało. I proszę zwrócić uwagę, tu mamy z kolei stężenie białka ostrej fazy. W ciągu 5 dni praktycznie obserwowano normalizację stężenia białka ostrej fazy. Również obserwowano normalizację temperatury. Tak samo było w przypadku stężenia tlenu, którym pacjenci oddychali, i poprawy saturacji. W związku z powyższym okazuje się, że jest to jedna ze skutecznych sposobów leczenia. Tu z kolei widzimy na tych Jaka jest z kolei regresja zmian radiologicznych, które były obserwowane przed zastosowaniem. Tu mamy z kolei przed zastosowaniem i po zastosowaniu tego przeciwciała monoklonalnego. Czyli widzimy, proszę Państwa, że no nie tylko terapia eksperymentalna, ale również i możliwości lecznicze są bardzo dobre. A na zakończenie chciałem przedstawić Państwu naszego pacjenta, który z kolei jest to pacjent hematologiczny, cierpiący z powodu chłoniaka, który przyszedł z powodu duszności, gorączki, bólu w klatce piersiowej. Tak wyglądał jego badanie radiologiczne, więc widzimy dosyć takie rozległe zacienienia miąższowo-śródmiąższowe, które pogłębiły się już w badaniu tomokomputerowym. Widzimy jednak, że te płuca są bardzo zajęte, a więc obszary te są zdecydowanie większe. Jeszcze bardziej nasilone zmiany pierwszego i to spowodowało właśnie, że oznaczyliśmy stężenie interleukiny 6, które było zdecydowanie podwyższone w stosunku do normy. I wtedy pacjent otrzymał właśnie tocilizumab i po 3 tygodniach, proszę zwrócić uwagę i porównać, myślę, że to jest widoczne, to zdjęcie w stosunku do tego i na przykład to zdjęcie w stosunku do tego. A więc widzimy, że z kolei tutaj dochodzi do regresji, do resorpcji po prostu tych zmian, co nie oznacza, że no pacjent się czuje dobrze, dlatego że jest wydolny oddechowo w spoczynku, natomiast jest no niewydolny oddechowo w trakcie wysiłku. Także myślę, że przedstawiłem Państwu tutaj pewne możliwości zarówno diagnostyki, albo też konieczność diagnostyki, zwłaszcza z wykorzystaniem tomografii komputerowej, a jeżeli nie ma takiej możliwości, to chociaż z wykorzystaniem badania radiologicznego, jak również pewne sposoby leczenia z wykorzystaniem dotychczas stosowanych leków albo też obecnych leków, jak również pewne metody leczenia eksperymentalnego. Tu należy jeszcze dodać, że w ostatnim czasie również taką metodą leczenia dosyć skuteczną jest stosowanie osocza ozdrowieńców. Dziękuję serdecznie.